Geografia.
Ze świnkami!
No witamy serdecznie, kochani, w jakże przyjemnym dniu, chyba najprzyjemniejszym dla każdego ucznia, słuchajcie.
No w sumie to nie wiem, czy taki przyjemny, no bo kończy się rok szkolny, więc już nie będzie lekcji.
No ale kochani, zawsze się coś będzie dalej działo.
Ale za to będą świadectwa.
Tak, właśnie, bo dzisiaj zakończenie roku szkolnego, przyjemna chwila, oprócz upragnionych świadectw, które oczywiście za chwileczkę nasi uczniowie dostaną, to tak naprawdę jest czas na podsumowania, słuchajcie. No, za nami kolejny już czwarty rok jedynej chyba w Polsce takiej geografii ze świnkami, na świecie może nawet dokładnie, takiej naszej tutaj wirtualnej tak naprawdę i klasy, i lekcji, i filmów, bo ci, co są z nami od początku, to doskonale pamiętają, że przecież zaczynaliśmy wtedy, kiedy rozpoczęła się pandemia i szkoły przechodziły na tryb zdalny i wtedy właśnie narodził się pomysł, żeby uczyć geografii trochę przez zabawę, tak, z naszymi tutaj pomocnikami.
Ja myślę, że jedynej na świecie. No właśnie. No ja zawsze przyjemniej się uczyć ze świnkami, takimi jak my.
Oczywiście.
No właśnie.
I kochani, w tym roku po raz pierwszy przecież nie uczyliśmy się już tylko geografii, nie kontynuowaliśmy kolejnych lekcji i tematów, ale pojawiły się też lekcje przyrody dla klasy czwartej, oczywiście z uwzględnieniem tamtych aspektów geograficznych.
Bardzo fajne były lekcje przyrody, mi się bardzo podobały. O glebach, o skałach i o tym, jak się posługiwać kompasem mi się też podobało. No, bo to była lekcja terenowa, bardzo fajna.
Tak? No właśnie, pojawiły się przykłady lekcji terenowych, także myślę, że spokojnie będziemy sobie to kontynuować dalej, ale póki co to muszę Wam powiedzieć, że oczywiście dziękujemy za ten czas, który jesteście cały czas z nami, co niektórzy od samego początku i za ten ostatni rok tym bardziej nam miło, że przecież już bardzo mało sytuacji było, że korzystaliście z takich trybów zdalnych, tak, w zasadzie wszystko wróciło do normy, tym bardziej cieszymy się, że co niektórzy nadal z nami pozostali, przyłączali się do naszych lekcji, oglądali filmiki i korzystali z tych zasobów, które tam są.
Ja tutaj jeszcze chciałem dodać, że zawsze się cieszymy, jak pod naszymi filmikami się pojawiają komentarze, że o, dziękujemy za ten filmik, bo tutaj nauczyłam się dzięki temu na sprawdzian i dostałam piątkę albo szóstkę. Zawsze jest miło usłyszeć właśnie, a raczej przeczytać, że nasze lekcje są bardzo pomocne dla Was.
Oczywiście, zresztą komentowaliście nie tylko pod filmami, ale także przecież na naszym fanpage'u, tak, na Facebooku, na Instagramie, bo troszeczkę nam się tego natworzyło. Kochani, kończymy rok szkolny, kończymy tradycyjne lekcje, ale wcale nie znaczy, że nasz kanał zamiera. Absolutnie nie, bo dalej będziemy kontynuować, tylko tym razem będziemy mówić o, tak jak ostatnio, o ciekawostkach, tak, geograficznych. To będzie taka jedna odsłona i co jakiś czas pojawią się też filmy związane z świnkami na wakacjach, czyli ciekawe miejsca do polecenia właśnie ze względu na ten czas teraz okresu letniego.
Także słuchajcie, nie rozstajemy się, cały czas na nasz kanał będą wpadać nowe filmy, tylko już nie z lekcjami, tylko właśnie różne ciekawostki i ciekawe miejsca na wakacje, także polecamy.
Polecamy, bo być może dla siebie coś znowu ciekawego znajdziecie tam. Także pozostańcie z nami na wakacje, a teraz, kochani, taka najprzyjemniejsza chwila, bo przecież moim tutaj absolwentom, słuchajcie, muszę wręczyć świadectwa, zasłużone świadectwa, tradycyjnie już z zielonym pietruszkowym paskiem, tak? Ukochanym paskiem i...
Czyli będą znowu paski dla nas? No czyli nie ma tutaj takiego napięcia, czy będzie zielony pasek, czy nie.
No ale ciężko by było nie dać, jak tacy zaangażowani obawili, nie?
Już wiemy, że dostaniemy. No ja to wiadomo, ale Juliusz to nie wiem.
<laughs> Juliusz też, bo już na przecież tak długo jest. Słuchajcie, tym razem już to była to klasa czwarta, czyli teraz promocja będzie do klasy piątej, tak? I zarówno Ferdynand nam tu obecny i ostatnie przecież pół roku nasz przewodniczący klasy.
No właśnie, słuchajcie, rozdawałam wam marchewki za zadania domowe, jako tutaj przewodniczący w ramach mojego programu wyborczego Marchewka Plus. No, tylko coś mało osób rozwiązywało zadania domowe ostatnio. Nie szkodzi, ważne, żeby zadania każdy mógł sobie sam w domu też rozwiązać, niekoniecznie pisać, że rozwiązał.
<laughs> Oczywiście liczyło się jedno i drugie, także świadectwo szkolne to na początku otrzyma od nas właśnie Ferdynand Magellan i promocję oczywiście do klasy piątej i ten piękny, zielony, pietruszkowy pasek, o którym już doskonale wiecie.
Słuchajcie, jedyne takie świadectwo, jedyna szkoła, która daje świadectwa z zielonym paskiem, zobaczcie.
<laughs> Także Ferdynandku, dla Ciebie, zobacz, przypatrz się.
No, dziękuję bardzo, będę miał do kolekcji.
<laughs> Oczywiście, no i oczywiście jakby mogło nie być dla naszego Juliuszka Cezara, tak samo za wybitne tutaj uczestnictwo, no czasem troszeczkę przysypiające, ale jednak aktywność była. No i promocja dla klasy piątej i zielony oczywiście pietruszkowy pasek, jak najbardziej i dla naszego Julka.
A ja tutaj, zobaczcie, to jest, ja mam wszystkie świadectwa ze wszystkich lat, bo
No tak, no Juliusz najdłużej.
ja jestem od pierwszego roku szkolnego, no nie od pierwszej lekcji, ale od pierwszego roku szkolnego jak najbardziej.
I życzymy, żeby tak bardzo długo jeszcze pozostało. Ale oczywiście oprócz naszych tutaj świnek, które otrzymują świadectwo, takie świadectwo możecie także i Wy otrzymać, zwłaszcza ci, którzy do nas wysyłali oczywiście zdjęcia, czyli bardzo prosimy, żeby te osoby się odezwały na naszego maila tutaj świnkowego, czyli geografia ze świnkami, tak, @op.pl, oczywiście bez polskich znaków, proszę się tam przypomnieć, napisać, że poprosicie świadectwo i imię swojego pupila, żeby nam to nie umknęło.
Znaczy ja tutaj dodam, że jeżeli ktoś by przesyłał zdjęcie na Facebooka, to wystarczy, że na Facebooku się do nas odezwie, wyśle wiadomości w zwrotnej dostanie świadectwo.
Dokładnie.
A kto wysłał maila, no to już mamy jego maila, to mu odeślemy mailem świadectwo też.
Dobrze, tutaj Ferdynand doprecyzował.
Ja jako przewodniczący tutaj pilnuję porządku, także spokojnie.
I bardzo dobrze do ostatniego dnia, jak najbardziej. I oczywiście, kochani, kto ma ochotę, to zachęcamy. Jest w tym roku uczeń, który od początku był z nami, rozwiązywał wszystkie zadania i one były bezbłędnie w zasadzie robione. No nie był to zwierzak, więc wyjątkowo myślę tutaj o paczaczu. Dla Ciebie też świadectwo przygotujemy.
Pozdrawiamy Paczacza!
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za ten cały owocny rok i prosimy tylko o odezwanie się do nas, czy to na Facebooku, czy to pod filmem, tak, czy na właśnie naszego maila z przypomnieniem. Postaramy się wszystko zrobić do poniedziałku i rozesłać Wam te świadectwa, tak żebyście już mieli faktycznie, jak te wakacje nastąpią, pamiątkę.
Także słuchajcie, jedyna szkoła na świecie, gdzie zwierzaki domowe dostają świadectwa szkolne.
<laughs> I uczą się z nami.
A pokażemy zdjęcia naszych kolegów z klasy.
A no oczywiście, na koniec, słuchajcie, zapraszamy oczywiście do zobaczenia galerii z naszymi absolwentami. Możemy powiedzieć, że takie stworzyliśmy tutaj wirtualne tablo. Oczywiście dotyczy wszystkich osób, które nam te zdjęcia przysłały. Także zachęcamy do zobaczenia i do pozostania z nami przez okres wakacyjny.
No to słuchajcie, zapraszamy teraz do... No co ty robisz, Ferduś? Teraz się myjesz! No, przepraszam. No to teraz zobaczcie galerię naszych absolwentów. Oczywiście to nie są wszyscy, tylko ci, co przysłali zdjęcia. Dziękuję za wszystkie zdjęcia. No i oglądamy.